Odwlekałem tą chwilę jak tylko mogłem, ale w końcu przyszedł czas, kiedy niestety, ale trzeba zająć się odchwaszczaniem grządek podwyższonych. Cześć, witam Was serdecznie, mam na imię Grzesiek i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się pieleniem, plewieniem grządek zagonów podwyższonych. To, co widzicie na pierwszym planie, to już jest pierwsza grządka odchwaszczona. Tutaj w niej były sałaty wyrośnięte, które wyrwałem. Troszeczkę te grządki już były zaniedbane. Te sałaty wyrosły nam za bardzo i powyrywałem, dlatego że już jest gorzka, niesmaczna ta sałata. Te liście nie są, nie nadają się już do jedzenia. Poniżej widzicie pietruszkę, którą posadziliśmy na wiosnę z zeszłego roku. To były korzonki, korzenie z zeszłego roku, które wsadziłem. No niestety nie rozrosły się, nie wyglądają najlepiej. Może byłyby z tego jeszcze nasiona, ale nie zależy nam na tym. Wszystko to pójdzie na kompost. Tak wygląda już pierwsza grządka podwyższona po opieleniu. Tutaj mamy chwasty, taki niecały jeden kubełek, niecałe wiaderko, a pozostałe trzy grządki, trzy skrzynki podwyższone czekają na opielenie. Zabieram się do dalszej pracy.
Pokaż, Krysiu, to ty wyrwałaś. Jakie mamy byki już duże.
Tutaj są marcheweczki na zupkę, na botwina i cebula jest na do pomidorów.
Trzeba było przerzedzić.
To ze środka cebulę trzeba powyrywać.
Wielkie. Wyrwać?
No wyrwij jedną.
Czekaj, tam coś.
To będzie czerwona.
Już.
Jak bohater się czuje.
Koniec. Ostatnia grządka podwyższona, oplewiona. Jako tako, po japońsku. Możesz pokazać, jak to będzie wyglądało. Jaki to jest pier, nie powiem co, olnik.
No ładnie jest wszystko wypielone. Tu marcheweczki. Tutaj szczypiór, jeszcze cebulka znaczy. Tu koper się gdzieś tam wdał. Tutaj też marchewka. Ta i ta jest taka sama grządka. A tam... A tu jest dziwne. Po prawej stronie pietruszka mega, a po lewej takie wypierdki. I tak samo było sadzone.
Albo Grzeniu dał więcej nawozu, albo ja nie wiem, co się stało. Jednakowo sadzone, tutaj ta sama paczka pietruszki, te same nasionka. Tutaj taki burz, a tutaj ledwo, ledwo. Coś tym do, dogodziło, nie wiemy co. Tu mamy ogóreczki, a tu buraczki. Tu pokazać. No tutaj są takie, takie, takie. Już trochę dzisiaj poszło na botwinkę. A tutaj są, już zaczynają rosnąć ogóreczki. Ale kiedy będą jeszcze, to jeszcze trzeba poczekać. Tam też ogórki, ale jeszcze mniejsze. No i tu mamy zamiar nie pielić, tylko w tych dziurkach się pieli. No i co jeszcze mamy? Też są buraki, ale tu rzadko. Tu jest, tu są selery i pory, bardzo cienkie. Tam też buraków, a tutaj mamy fasolkę. Fasolka jeszcze nie była pielona, także ją trzeba będzie przelecieć. Ta jest karłowa, a ta fasolka to jest styczkowa. Czyli ona się ma tutaj piąć do dwóch metrów, zobaczymy. No jeden słonecznik się jeszcze ze starego roku zrobił. I jeszcze zobaczymy pomidory. Żeby zobaczyć te pomidory, jak to zrobić? Tak na kamerce to inaczej widać. Tu są bardzo ładne pomidorki, ale wszystko zielone, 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 aż do samego końca. A te będą chyba koktajlowe. One rosną gronkami całymi, prawda? Ale jeszcze one były później wsadzone. I tu są jakieś duże, większe może, o. Co to nie są?
Halo?
<laughs> Tu.
Idę do, z tym do kompostu. To wszystko idę wyrzucić do kompostu.
Dobrze, z zielskiem. Mhm. A tutaj jeszcze te pomidorki są. Kurczę, no jakby tak one były czerwone, to by była mega rzecz. No ale mamy posadzone malinowe i jakieś wysokie.
No zobaczymy, te są rzeczywiście wysokie bardzo. Tak jak szklarnia, ta, ten tutaj ma z metr osiemdziesiąt albo dwa. No to samego prawie sufitu rosną. Te są mniejsze. I tu też takie ładne są.